Co ludzie dają za Rainbow Ghost Cata? Zaraz sprawdzimy w ogóle, co to za pet. Odcinek obejrzycie sobie u ActuallyNotNhat, zostawcie lajka u niego, link w opisie i w komentarzu. Jestem ciekaw. I co to jest? Ghost Cat. A, okej. To był Ghost Cat. Boże święty, ja nawet nie wiedziałem, że taki pet istnieje. A wy? <laughs> Napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o nim. Ciekawe, co ludzie za niego dadzą. Pewnie nic dużego. pięćset milionów? trzy T? Ej, ten Ghost Cat jest z czego? Z halloweenowego eventu? Aż tyle dają za niego? Ej, to się opłaca. Chyba że to jest ustawka i to jest ściema. <coughs> Ej, no nie wierzę, że coś takiego dają. Tak dużo? Dziękuję wam za te fanarty w ogóle. Bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, piękne, piękne fanarciki od was. Wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie i w komentarzu, tam będziecie mogli wrzucać wasze fanarty. Użyjcie kodu BROTTV i wrzucajcie screeny z użyciem mojego kodu. Też będziecie na odcinku. Do zobaczenia.